W dzisiejszym filmie skupię się na wyzwaniu, które może spędzać sen z powiek każdemu, kto zarządza stroną internetową lub sklepem online. Co robić, gdy witryna przestaje działać lub ma problemy z ładowaniem? Przejdę przez serię kroków, które pomogą zidentyfikować i rozwiązać najczęściej występujące problemy, od zgłoszenia błędów, przez weryfikację komunikatów o błędach, kontakt z dostawcą hostingu, aż po sprawdzenie logów. Opowiem, jak przejść przez proces zgłoszenia we współpracy z nami oraz pokażę, jak ważne jest utrzymanie aktualności systemu i jak narzędzia diagnostyczne mogą stać się naszymi sojusznikami w walce o sprawność techniczną. Na koniec podkreślę znaczenie bezpieczeństwa i komunikacji z użytkownikami, bo przecież transparentność i profilaktyczne działania budują zaufanie. Przygotujcie się na praktyczne porady, które pomogą zachować spokój i systematyczne podejście do rozwiązywania problemów z witrynami internetowymi. Witajcie na moim kanale. Dzisiejszy odcinek poświęcamy tematowi, który może przyprawić o ból głowy każdego właściciela strony internetowej czy sklepu online. Co robić, gdy nasza strona przestaje działać? Bez obaw przedstawię Wam kompleksowy przewodnik, jak radzić sobie w takich sytuacjach. Zacznijmy od tego, jak wygląda proces zgłoszenia problemu, gdy współpracujesz z nami. Jeśli natrafisz na drobny błąd, najlepiej użyj panelu zgłoszeniowego. Na przykład, jeżeli zdjęcie produktu nie ładuje się prawidłowo, szybkie zgłoszenie przez panel zapewne wystarczy. W przypadku poważniejszych problemów, jak błędy w działaniu koszyka zakupowego, warto dodatkowo dać nam znać poprzez komunikator, na którym u nas zawsze ktoś jest dostępny. A co, gdy strona kompletnie przestaje działać? Tutaj liczy się każda sekunda. Łap za telefon i dzwoń. Dzięki temu będziemy mogli natychmiast przystąpić do działania. Zakurwiaj tam, o. Zanim wezwiesz pomoc. Nie, właśnie o to chodzi. Natomiast zanim wezwiesz pomoc, sprawdź, czy problem występuje tylko u Ciebie, czy jest ogólny. Narzędzia typu Down Detector są tutaj niezastąpione. Pewnego razu jeden z naszych subskrybentów myślał, że jego sklep padł ofiarą ataku, podczas kiedy okazało się, że to hosting miał chwilowe problemy raportowane przez wielu użytkowników praktycznie na całym świecie. Komunikaty błędów są jak mapa skarbów. Błąd 404 może wskazywać na problem z linkiem, natomiast 500 zazwyczaj sygnalizuje kłopoty po stronie serwera. Przypomina mi to sytuację z zeszłego roku, kiedy analiza błędu 503 na stronie modowej pomogła nam szybko zdiagnozować przeciążenie serwera. Częstym źródłem problemu jest hosting. Warto mieć pod ręką kontakt do swojego dostawcy. Na przykład kiedy doświadczasz nagłego wzrostu ruchu. Szybki kontakt z hostingiem pozwoli na zwiększenie zasobów i przywrócenie stabilności strony. Logi serwera to kopalnia wiedzy.
Pokażą, co poszło nie tak. Kiedy sklep z elektroniką, który obsługujemy, zgłosił nam błędy, to właśnie logi pomogły znaleźć przyczynę. Błędne zapytania do bazy danych. Upewnij się, że Twój system jest aktualny. Nieaktualne wtyczki lub szablony mogą sprawiać problemy. Niejednokrotnie słyszałem, kiedy klient zgłaszał się do mnie, ponieważ opóźnił aktualizację WooCommerce'a i doświadczył awarii, która mogła być łatwa do uniknięcia. Na szczęście w naszych systemach dedykowanych wtyczek nie używamy. Google Search Console i narzędzia deweloperskie przeglądarek to Twoi sojusznicy. Pokażą Ci dokładnie, gdzie leży problem. Ostatnio pomogło mi to zdiagnozować problem z indeksowaniem naszej strony internetowej. Nieprawidłowe ustawienia DNS mogą całkowicie odciąć dostęp do Twojej strony. Warto regularnie to sprawdzać. Pewien nasz klient nie mógł zrozumieć, dlaczego jego strona jest niedostępna po zmianie dostawcy hostingu. Okazało się, że problem leżał właśnie w konfiguracji DNS-ów. Nie zapomnij o komunikacji z użytkownikami. Kiedy coś idzie nie tak, transparentność buduje zaufanie. Używanie mediów społecznościowych czy strony statusowej to dobre praktyki. Jeżeli będziesz aktywnie informował swoich klientów o postępach w rozwiązaniu problemu technicznego, zobaczysz, że w większości przypadków spotkasz się ze zrozumieniem, ale możesz być też pewien, że kilku krzykaczy zawsze się trafi. Pamiętajcie, awaria strony to nie koniec świata. Ważne, aby podchodzić do problemu systematycznie i z zachowaniem spokoju. Mam nadzieję, że dzisiejsze wskazówki pomogą Wam w utrzymaniu Waszych stron i sklepów w doskonałej kondycji. Jeżeli masz pytania, napisz je w komentarzu lub wyślij bezpośrednio do mnie na maila dominik@pixlab.pl, a jeżeli chcesz wycenić swój projekt, skorzystaj z przycisku w prawym górnym rogu na naszej stronie. Tyle na dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku.